Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam najnowszą wersję prawdopodobnie najbardziej znanej interaktywnej maskotki świata. Furby Boom, bo o nim tu mowa, trafił do Polski w połowie roku i wielu z Was pewnie zastanawia się, co nowego ten elektroniczny futrzak ma nam do zaoferowania. Na pierwszy rzut oka zbyt wiele zmian nie widać. Oczywiście Furby pojawił się w nowych wersjach kolorystycznych, z fikuśnym wzornictwem na mięciutkim futerku. Ma również inne oczy i uszy i łapki. Ale poza tym wizualnie jest bardzo podobny do swojego poprzednika sprzed roku. Zasilany jest na 4 baterie AA, gada, śpiewa, rusza uszami, skacze z boku na bok i oczywiście wymaga troskliwej opieki. Prawdziwe zmiany kryją się natomiast w dedykowanej dla Furby Boom aplikacji. Zaraz przy pierwszym włączeniu będziemy mogli nadać Furbiemu imię, które ten wymówi i zapamięta. Główny ekran aplikacji to statystyki naszego futrzaka. Zdrowie, potrzeba skorzystania z toalety, higiena oraz głód. By nasz futrzak był szczęśliwy, musimy go więc umyć, zobaczyć, jaką wodę lubi nasz przyjaciel. Najlepiej nie za ciepłą i nie za zimną. Strumień również nie może być zbyt mocny. Jeśli chodzi o jedzenie, to nie wszystko smakuje naszemu Furbiemu, o czym nie zapomnij nas poinformować. Co powiesz na hamburgera? Co jakiś czas konieczna jest także wizyta w toalecie, gdzie zawsze należy po sobie posprzątać. A gdy nasz futrzak zachoruje, idziemy z nim na badania do lekarza. Najpierw odbywa się prześwietlenie, a później dobór leku. Na szczęście nasz Furby jest zdrowy. Jeśli wszystkie jego potrzeby będą zaspokojone, to nasz Furby będzie szczęśliwy. I uwaga, dostaliśmy jajko. Jeśli zadbamy o jajko i poświęcimy mu odpowiednio dużo uwagi, to wykluje się z niego mały Furblings. Z małymi Furblingsami również możemy się bawić, karmić, zmieniać wygląd ich pokoju. Wszystkie statystyki maluchów pokazane są na dodatkowym ekranie. Możliwości jest naprawdę sporo. Możemy na przykład zagrać w piłkę lub bawić się w chowanego.
Jeśli chodzi o zachowanie naszego Furby Boom, to jest to zwierzak z charakterem, który możemy sami kształtować. W zależności od tego, jak będziemy traktować naszego Furbiego, może on przybrać jedną z pięciu osobowości. Uroczą, nadpobudliwą, wesołą, czadową i zadziorną. Więcej o tym, czym się charakteryzują i jak je zmienić, możecie poczytać na naszym blogu. Jeśli chodzi o język, to Furby posługuje się furbiańskim. Od czasu do czasu wtrąca polskie słowa. W aplikacji mamy dostępny translator tłumaczący na żywo oraz tradycyjny słownik. Podsumowując, Furby Boom to świetne odświeżenie wersji dobrze znanej zabawki. Sam Furby z łatwością zwraca na siebie uwagę. To marudzi, to tańczy do puszczonej muzyki, śpiewa i gada, aż nie zaśnie. Natomiast dzięki zdecydowanie bardziej rozbudowanej aplikacji zabawa jest jeszcze bardziej wciągająca. I jak to bywało w poprzednich tradycyjnych Tamagotchi, będziemy musieli się nieźle natrudzić, by nasz zwierzak był zdrowy i w dobrej formie. Nam ten sympatyczny stwór w wersji Boom przypadł do gustu, a z dziećmi z pewnością zakumpluje się jeszcze bardziej. Z naszej strony to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Oczywiście wszystkie modele Furby Boom dostępne są w naszym sklepie. Dzięki i do zobaczenia w kolejnej recenzji.